Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawiły się już dwa nowe eventy walentynkowe. Jeden według mnie będzie całkiem fajny, drugi taki no średni, zwłaszcza jeżeli pamiętacie nieszczęsne rogi, raz jeszcze przypominam. Więc zaczniemy od tego nieszczęsnego eventu, czyli przysięga prawdziwej miłości. Generalnie te eventy będą trwały przez 15 dni, a zrzuty, czyli upuszczenia tam przedmiotów eventowych kończą się po 13 dniach. Czyli tak dosyć nietypowo, bo zazwyczaj było 12 upuszczeń i 14 było na cały event. W każdym razie po wejściu tutaj zobaczymy ramki i tak na szybciutko. Podczas wydarzenia możesz wysyłać prezenty innym graczom przez stronę informacji o graczu. Miejsce w rankingu zależy od łącznej liczby wiecznych róż, które gracz otrzymuje w trakcie wydarzenia. Na podstawie ostatecznego miejsca w rankingu i wysłanych róż gracze będą mieli szansę zdobyć limitowaną ramkę przysięgi prawdziwej miłości. Ramki zostaną wysłane na skrzynkę odbiorczą gracza na zakończenie wydarzenia po dotarciu na 280 piętro Spaczonego Królestwa. Po każdym obliczeniu wyników otrzymasz podstawową liczbę wiecznych róż. Jeśli jesteś w złotej dywizji lub wyżej, otrzymasz dodatkowe wieczne róże. Jeśli nie udało ci się dotrzeć na 280 piętro, nie otrzymasz wiecznych róż. Kupując słodki syrop różany, otrzymasz dodatkowe wieczne róże. Tu chodzi o wydawanie prawdziwych pieniędzy. Generalnie róże będziemy dostawali ze Spaczonego Królestwa. Jeżeli jesteście nowymi graczami, no to raczej nie będziecie mieli żadnych róż. Z tym, że od razu mówię, róże nie są wam do niczego w sumie potrzebne. No i mamy 4 ramki. Jeżeli podarujecie 500 róż komuś, to dostaniecie taką słabą ramkę, że tak powiem. Jeżeli podarujecie komuś 15 tysięcy róż, to troszkę lepsza. Najlepszych 100 odbiorców i najlepszych 10 odbiorców odbierze takie pokaźne ramki. Jednak żeby znaleźć się w najlepszych 10 odbiorcach, tutaj już chodzi o nie podarowanie, tylko o otrzymanie. Żeby znaleźć się w pierwszych 10, to musicie żebrać, udawać dziewczynę, oferować fotki i tak dalej, bo to jest tak ciężkie do zrobienia, chyba że macie gildię bardzo aktywną i cała gildia będzie wam wszystkie róże wysyłała. Dodatkowo jeszcze znajdziecie kilku gdzieś tam na czatach, znajomych i tak dalej, to wtedy może macie szansę na top 100 na przykład, ale tak to ciężka sprawa, że tak powiem. No i zdobywamy ze Spaczonego Królestwa i handlu eventowego. Jeżeli wejdziecie sobie w handel eventowy, to od razu można ogarnąć dwie rzeczy z eventów, to od razu pokażę. Czyli mamy wieczne róże właśnie i mamy słodki syrop różany, do którego za chwilę przejdziemy. Od razu może powiem, że słodki syrop różany, czyli to drugie, dostajemy ze skrzynek dziennych misji, z każdej po 6 będzie. Coś mi tutaj się nie chce kliknąć.
Tutaj też 18, łącznie 24, 30 dziennie, razy 13 dni daje nam to 390 takich syropów do zdobycia dla gracza free to play. Jeżeli chodzi o to, jak wysyłać komuś róże, to po prostu wchodzicie w jego profil, następnie macie tutaj wyślij, taką różyczkę, klikacie, ile chcecie wysłać i to wszystko. A teraz przechodzimy już do tego lepszego według mnie eventu, czyli mamy event Trwała Woń. No i po wejściu po prostu zobaczymy, że jest to wymiana. No i oczywiście nie będę całego tutaj omawiał, tylko trzy pierwsze podpunkty na szybciutko. Możesz wymieniać słodki syrop różany na nagrody aż do końca wydarzenia przez 14 dni, w sumie przez 15, chyba że to błąd, więc tak naprawdę ilość syropów może się zmniejszyć, jeżeli to jest błąd. Słodki syrop różany można znaleźć w skrzyniach dziennej aktywności, to już pokazałem. Możesz otrzymać dodatkowe nagrody w zależności od ilości wykorzystanego słodkiego syropu różanego. No i w sumie tyle. No i mamy taką dosyć chyba nowość, ja nie wiem, czy kiedykolwiek to było. Im więcej wykorzystujesz słodkiego syropu różanego, tym więcej odblokowujesz nagród. Czyli jeżeli wydamy 20 takich syropów na cokolwiek w sobie, to dostaniemy pierwszą nagrodę w postaci trzech skrzynek Doświadczenie Złoto Esencja. Więc bardzo fajnie, później tych nagród będzie pewnie więcej, ale nie mam wglądu niestety. Jeżeli chodzi o to, co możemy wymieniać, to wszystkie rodzaje emblematów standardowo, skrzynki z foodem, tu się nic nie zmieniło. Skrzynka z ekwipunkiem, tą skrzynkę pomijajcie absolutnie. Od T1 do T4 kamyczki, okruchy żywiołów, rdzenie żywiołów, przynęty, zwoje resetu, monety POE, magiczne esencje, fragmenty artefaktu Dury. Postacie premium, które tym razem występują, to Zafrael, Helus, Zikis, Chimera, aka Kanisa i Rook, Wukong. No i tutaj mamy bardzo dużo fajnych opcji, jakby nie patrzeć, bo Helus jest bardzo dobrą postacią, Kanisa Rook jest bardzo dobrą postacią, więc całkiem fajne opcje mamy. Jeżeli chodzi o zwykłe postacie, to mamy, jak on miał, Moroa, mamy Sonię, Granita, Salakiego, Raku, Oku, Treznora, Kaylin i też są fajne opcje, nawet Raku jest ok, jak najbardziej Salaki, Sonia, Granit nawet jest ok, nawet ten Oku czy Treznor też są ok, Kaylin też jest gdzieś używana, chociażby czasami jej się używa na czasowej szczelinie, jeżeli macie budżetową drużynę, że tak powiem. Więc wymieniacie to, czego potrzebujecie. Oczywiście tutaj nie będę powtarzał się po raz setny. To, czego potrzebujecie, to wymieniacie. Jest wiele fajnych rzeczy do wyboru, do wymiany. Więc generalnie tak by to wyglądało. Mamy róże, które możemy wysłać innym graczom i nic w sumie za to nie mamy, tylko ramki. No i mamy te słodkie syropy, które dostajemy ze skrzynek dziennych misji i wydawanie pieniędzy i wydajemy je to na nagrody. I tak by wyglądały te eventy. To są dwa eventy połączone w jeden, więc stwierdziłem, że nagram to po prostu od razu na jednym filmie. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Od razu mówię, że raczej nie będę się wymieniał żadnymi różami, bo zazwyczaj jak są tego typu eventy, to dużo osób mi pisze na privie, czy się wymieniam różami. Nie, mnie ten event jakoś bardzo nie interesuje, nie zależy mi na tych ramkach i nigdy nie zależało, bo wiem, co się dzieje na czatach niestety. Jest to bardzo No, szczerze mówiąc, szkodliwy event, mam wrażenie, dla społeczności gry, bo czaty są zaspamowane, ludzie, tak jak mówiłem, udają dziewczyny, szaleją, wariują, no i to jest ogółem coś złego, że tak powiem. Także życzę wam miłego początku tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.